Dobra, ogarnę.
Kurwa.
Pasy, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie, do, będzie dobrze, będzie dobrze.
Dobra.
O!
Nie, nie na celi.
Cytrynką taką.
A na czym?
To ci tam wyskoczy zaraz Pietrucha na terminalu, żebyś zapłacił.
Na cweli.
Co?
Słucham, na celi, na celi.
A, okej.
To pan przyłoży tutaj kartę
No. Przyłożę, przyłożę.
A mnie tak łeb dzisiaj.
zero zero schodzę na trzy.
Mi się podoba ta druga opcja, wiesz?
Nie, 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 nie.
No to chociaż trochę krócej w tym więzieniu.
Proszę pana, nie ma takiej możliwości.
Na pewno?
Na pewno.
No to kurwa mnie wysyłaj na gitownię i zaczynamy kurwa gryps! Zaczynamy grypsować!
To obywatel w takim razie podejdzie pod ścianę.
Dawaj kurwa mnie tam na palącą kurwa i gitownię samą!
Podejdzie obywatel pod ścianę.
Dawaj mnie kurwa do grypsy, bo mnie nosi!
Obywatelu, wykonuj polecenie pod ścianę.
Bo kurwa mi się pali na palącą nie daje, bo my zaczynam grypsować!
Obywatelu, wykonuj polecenie.
Wykonuj polecenia.
No przecież wykonuję!
Ręce do góry.
Tak, tak. A, leje szampan, leje się szampan, kurwa. O tak, pi, pi, pi. Ja miałem skłonności na przykład, mogę ci zdradzić, na przykład kiedyś z kolegami złapaliśmy kobietę w ciąży i ciężko ją kurwa przekopaliśmy.
No to dwa w jednym.
Zajebiście, co?